Co on jest ubarwiony, to jest po prostu kosmos. No cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Niestety zapomniałem całkowicie wstęp nagrać nad wodą, także nagrywam z domu. No i co, zabieram was na szczupaki. Na początku zobaczycie, będę na rzece, później na jeziorze. Także nie przedłużam, oglądajcie i wytrwajcie do końca. Jest, pranie siedzi. Ale uderzy fajnie. O, ładny, ładny. W akcji kanibal. No ale zanim się skusi, z 10 razy tam musiałem rzucić w okolicy. Ładny, ładny jest. No wejdź, wejdź. Oddaj kanibala. Chodź, chodź. I do wora. Dobra, jest. No to zobaczcie. Zaszedłem na miejscówkę. To jest miejscówka taka, że odnoga wpływa do głównej rzeki. Jest wtedy spokojnie po lewej, po prawej. No i stałem, rzucałem, rzucałem i wiedziałem, że tu musi coś stać. No mówię, to jest zbyt piękna miejscówka, żeby tu nic nie było. No i wy zobaczcie, nie uderzył po kilku tam pierwszych rzutach. No nie wiem, przynajmniej te 10 rzutów oddałem. I proszę, jest. Kanibal 15, za chwilę go wyjmę. Ładnie go zassał. Strzał piękny. No i widzicie, przepływało mu, przepływało, przepływało, się wkurzył i uderzył. Także nic, kładziemy go na miarkę, ale takie 75 przynajmniej będzie miał, podejrzewam. Grubiutki jak nie wiem. Dobra, miarka pokazuje 79 z kawałeczkiem dokładnie. No, szczupaczek sobie odpoczywa, także gumeczka Kanibal 15, Fire Tiger, obciążenie 10 gram. Woda jest, ja wiem, z 1,5 metra głębokości ma, także dość płytka, no ale strzał piękny. Dobra, puszczamy go i płynie do siebie. Zobaczcie, poszedł pięknie.
Patrzcie, wziął następny. Mamy kolejnego. Jest, jest. Stał pod samymi krzakami, tutaj z lewej strony teraz. Wiedziałem, tam meta jest dobra. No powiem wam, że też jest długi. Guma ta sama wciąż. Ale zobaczcie, tam rzucałem, nie wiem, ze 4-5 razy to samo miejsce. I w końcu się skusił. I jeszcze teraz jak rzuciłem, to po gałęzi jeszcze mi przeszło. Także może to go wzruszyło bardziej. Do brania. Ten mniejszy niż tamten. Ale też fajny. Widać ewidentnie, że rzucanie kilka razy w to samo miejsce kusi jak nie wiem. No mówię, tam rzuciłem 4-5 razy w to samo miejsce. Aż w końcu proszę, pokusił się, wyskoczył, uderzył. Także jeszcze stałem w wodzie, także też na pewno trochę nahałasowałem. No jednak go nie spłoszyło. Także nic, kładziemy go na miarkę. No ten podejrzewam będzie miał 70 z plusem tak samo. Zobaczmy, ile ma. No powiem wam, że ten jest o centymetr krótszy niż tamten. Jest chudszy, dlatego się wydaje mniejszy. On ma 78 cm dokładnie. I wraca do siebie. Pięknie. I poszli. No fajne 10 minut, dwa brania w krótkim czasie. Także dwie rybki 7, 8, 7, 9. Także dobrze się zaczęło. No nic, zobaczymy. Jeszcze porzucam w tym miejscu oczywiście. Miejscówka taka, mówię, że te mogą być poprzyklejane jak nie wiem, no główny nurt na rzece tak ciągnie, że za bardzo nie mają miejsca, gdzie się chować. Także to są takie właśnie miejsca, gdzie trzeba dziobać, dziobać. No tak wygląda rzeka. No jest gruby nurt. Także spowolnienia tylko i wyłącznie. Pierwszy odcinek jak na razie widzieliście dwa brania. Także zmieniam na inny. Niedaleko, kawałek przejadę i zobaczymy, co tam się wydarzy. Kieruję się teraz na miejscówkę za takim drzewem. Woda spowolniona. Jak widzicie, cały brzeg zalany, po mule idę. Także dość wolno. Ale nic, nadzieja jest. Zobaczymy, czy coś będzie. Siedzi, mamy. Duża przynęta. Ale delikatne branie, no. Puknięcie dosłownie. Mam zielicho przy brzegu, muszę go podprowadzić. No właśnie, tam parkuję w tym zielichu gdzieś. A nie, ładny jest. Myślałem, że on mniejszy. Ładna ryba. Powiedziałbym, bardzo ładna ryba. Zaszedłem, porzucałem trochę kanibalem, nic nie wyszło. I mówię, założę dużą muchę. Flyjerka. No i proszę. Zobacz, jaki kaban. Ale mało waleczny, on spał, jak nie wiem.
O, obudził się. No zobaczcie, jaki kaban, właśnie się rozpadało. Zaraz go zmierzymy, no ale stawiam, że 9 dych będzie miał. Metra na pewno nie będzie miał, ale podejrzewam, że 90 będzie miał. No przepiękny. No walka bardzo słaba jak na taką rybę. Ale jest ciężki, łeb wielki. FlyJerk. Założyłem tutaj 40 cm, za chwilę wam pokażę. Jest wpięty na tylny hak. Także rybka naprawdę potężna. No nic. Kładźmy na miarę i zobaczmy, ile ma. Dobra, lecimy. Miarka pokazuje 98 cm. Potężny. Zobaczcie, no piękności. I poszli. No tutaj macie flyjerka, na którego wziął. 40 cm. Tutaj macie hak, na który był wpięty tylny 8,0, dość duży. Kotwica z przodu 3,0. No jak spojrzycie bliżej, bliżej, łyżka śmiejąca, także jest dobrze. No nic, pomacham jeszcze w tym miejscu. A nóż widelec. No pokażę wam tą miejscówkę z bliska. Stał sobie tam za krzaczkiem. No ale już wam tłumaczę, o co chodzi. Jak zobaczycie tutaj, woda płynie. Płynie, płynie, płynie. Tu wypływa, a tam macie główny nurt rzeki. A po środku, pomiędzy tymi dwoma, jest spokojnie. Także dlatego tam stał i odpoczywał. No witam was ponownie. Tamtego dnia już się nic nie wydarzyło. No i co, dzisiaj zajechałem najpierw na rzekę. Zobaczyłem, jaki jest stan wody. Gdybym miał długie wodery, może to jeszcze szłoby tam coś połapać. No ale masakra, także od razu zmieniłem na jezioro. No jest na jeziorze, łapię już z godzinkę. Także nic wam nie będę zdradzał. Oglądajcie i wytrwajcie do końca. Jest, bronie, siedzi. Jest, mam szczupaczka. Chodź, chodź, kolego. Ale pożar mucha. Końcówka, ogon muchy mu wystaje. No chodź, chodź, chodź do wora. Jest, ale wybarwiony. No to mamy pierwsze branie zaliczone. No powiem wam, że branie w opadzie, muszka podbita. Jak opadała, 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 sobie zebrał. Także strzał nie był mocny, ale widzicie, tylko kawałek muszki wystaje. No i powiem wam, że co on jest ubarwiony, to jest po prostu kosmos. Piękne ma barwy. No mówię, na jeziorze jest woda czysta, jak nie wiem. Wybarwione są przepięknie normalnie. Także no nic, kładźmy go na miarkę, zobaczmy, ile ma. Ale stawiam, że albo w okolicy 70, albo może nawet 70. Dobra, mierzymy go i miarka pokazuje 72 cm. I poszli.
No to słuchajcie, tu macie tą muszkę, na którą wziął 30 cm. Także jak widzicie, kolor niebiesko-pomarańczowy. Pierwszy rzut na nią i od razu strzał. Łapię już, ja wiem, z 25 minut. Także jest ciekawie, zobaczymy. A był szczupak, patrzcie. Mamy go. Był, ale nie duży. Złapał jeszcze raz. Lecimy jeszcze raz. Może dziobnie, zobaczymy. Jest, mamy go. O, teraz ładnie zabrał. To 3 razy brał. Także widać, że muszka mu się spodobało. Chodź, chodź. Jest. Melduje się kolejny w takiej zatoczce. No tam będzie miał, o, no podejrzewam, 60 będzie miał na pewno. Tu macie muszkę, tą samą cały czas. Także 3 razy tłuk, aż go w końcu wpiąłem. No płyniesz. I poszli. Patrzcie, spadł, no, ale branie normalnie w opadzie, nawet nie poczułem strzału. Może poprawi, ale chwilę już był, siedział. Jest, mamy go. Jeszcze raz wziął. No jest, jest, jest. Fajnie chodzi. Chyba większy trochę nawet. Czy nie? Nie. A już myślałem. Ale branie fajne. Pierwsze tak nawet niewyczuwalne, tylko opór. Ale druga już przywalił. No chodź, chodź. No zobaczcie, jaki ospały dziad.
Kolejne branie w opadzie. Tak jak mówię, chciałem już podbijać, a tutaj opór. No ten będzie miał takie 65 na pewno. Jest taki dość gruby nawet, jak na swój rozmiar. Ale muszka, jak widzicie, cały czas ta sama. Także daje brania. To przeważa większość koloru pomarańczowego, a szczupaki uwielbiają pomarańczowy. Także no nic, puszczamy go i szukamy tych większych.
No płynie, płynie. I poszli.